W meczu otwierającym trzydziestą kolejkę Betclic drugiej ligi Skra Częstochowa solidarnie z Zagłębiem Sosnowiec zdobyły po jednej bramce i podzieliły się punktami. O opinię na temat tego spotkania poproszę trenera gości, pana Bartłomieja Boble.
Witam serdecznie. E, zaczynając tą konferencję od razu powiem, że nie będę udzielał żadnych, na żadne, nie będę udzielał żadnej odpowiedzi na pytania dotyczące tego, tego tygodnia, co się wydarzyło. Nie jest to w moim interesie. Jeżeli co, jak jakieś pytania będzie, to proszę do władz klubu Zagłębia Sosnowiec. Ja mogę stricte tylko wypowiedzieć się na temat dzisiejszego spotkania. I powiem tak, na pewno nie jestem zadowolony z wyniku, ani być może z niektórych fragmentów gry na pewno. Początek meczu dobrze, żeśmy weszli w mecz i, i mieliśmy sytuację Snopczyńskiego. Później stracony gol. Myślę, że nie powinien taki gol paść po stałym fragmencie gry w krótki róg, ale, ale zdarza się. Po tym golu straconym mieliśmy momenty strasznie nerwowe, niedokładne. I tak doświadczony zespół musi sobie z takim momentem poradzić. Nie, nie, nie udało nam się. Dotrwaliśmy do końca pierwszej połowy i w drugiej połowie mm, trochę zdecydowanie więcej utrzymywaliśmy się przy piłce, aczkolwiek brakuje mi na pewno intensywności w tej grze. Brakuje mi więcej ruchliwości, mobilności moich zawodników i, i na pewno to jest klucz do tego, by to w następnym tygodniu poprawić. Mieliśmy też swoje sytuacje, bo tak jak mówię, Snopczyński, Mularczyk. Dobrze, że nam udało się strzelić po stałym fragmencie gry, gdzie tak naprawdę yy, mamy ponad pięćdziesiąt procent strzelonych goli po stałym fragmencie gry i to jest pocieszające, ale też niepokojące, bo, bo nie, za dużo goli nie strzelamy po, po, po akcjach ofensywnych, po dośrodkowaniach, brakuje nam uderzeń z dystansu i nad tymi elementami na pewno yy, będziemy w przyszłym tygodniu pracować. Natomiast chwała za to zawodnikom, że, że yy, graliśmy do końca, za zaangażowanie i, i wiedzieliśmy, jaki tu jest ciężki teren, bo analizując Skrę, to wiemy, że na dziewięć zwycięstw osiem spotkań Skra wygrała u siebie. W szczególności jak jeszcze wy, dostała, wygrywali je po jeden zero, to potrafiły ten zespół dotrzymać do końca. Nam się tu udało dzisiaj zremisować, ale tak jak mówię, na pewno nie jesteśmy zadowoleni z tego punktu. W tych okolicznościach, w jakich już zdobyliśmy, to tak, natomiast samej gry yy, uważam, jest dużo jeszcze do poprawy i mam nadzieję, że to poprawimy w przyszłym tygodniu i w następnym meczu to będzie widoczne. Dziękuję.
Dziękuję. Czy mamy jakieś pytania z sali?
Pytanie, Łukasz Maj, Zagłębie Sosnowiec kropka p l, bo w porównaniu z poprzednim meczem dzisiaj zmienił pan, wtedy jeszcze pan był asystentem, ale dzisiaj już jako pierwszy trener zmienił pan ustawienie zespołu z takiego cztery pięć jeden na, nie wiem, trzy pięć dwa, czy takie pięć trzy dwa, to Było typowo pod dzisiejszy mecz, czy takie ustawienie pan preferuje i takim będzie starał się grać w kolejnych meczach?
Ja uważam, że na tą końcówkę będziemy grać różnymi ustawieniami, też w zależności od tego, jakich zawodników będziemy mieć do dyspozycji, bo dzisiaj brakowało Walencji, Agbora i, i, i Rakelsa, więc tak naprawdę też zaryzykowaliśmy, grając dwoma napastnikami, nie mając już żadnego napastnika na ławce rezerwowych. Dlatego w końcówce też zaryzykowałem Andrzejem Niwelusem, bo, bo wiedziałem, że kiedyś grał na, na, jako napastnik i, i być może w tej końcówce uda nam się też strzelić wyrównującego gola. Ale, ale tak powiedziałem, na pewno będziemy analizować Wisłę Puławy i pod tym kątem będziemy ustawiać zespół, ale też mimo wszystko będę zwracał uwagę na to, jak my, jak my chcemy grać, bo tak jak powiedziałem wcześniej, brakuje mi intensywności, mobilności i to w grze, w ataku pozycyjnym i tu na pewno wykorzystywania wolnych przestrzeni, wcięcia i to będziemy na pewno nad tym pracowali i pod to też będziemy się ustawiać pod danego przeciwnika.
No jak pan obejmował zespół, jak pan patrzył w tabelę, to bardziej się pan skupiał na tym, co jest na dole, że tam było, dzisiaj już jest osiem, ale było siedem punktów przewagi nad strefą barażową, czy jednak bardziej pan patrzył w górę i na to, że jest tylko albo aż jeden punkt do baraży o awans do pierwszej ligi?
Wiadomo, jaka jest sytuacja, natomiast powiem panu wprost, będąc w takim klubie jak Zagłębie Sosnowiec, to tylko trzeba patrzeć w górę.
Mhm. I jeszcze takie pytanie, bo w tej chwili jak odeszli trenerzy Saganowski i Marciniak, to w sztabie szkoleniowym są trzy osoby. Pan, Matko Perdić i, i Marcin Nawrot. Czy będzie pan chciał jeszcze przed końcem sezonu jakieś uzupełnienia tego sztabu, czy tylko ten trzyosobowy będzie pracował do końca?
Na tą chwilę nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ zobaczymy po rozmowach w poniedziałek, jak to dalej ma funkcjonować i, i wtedy się wyjaśni sprawa.
Mhm. Ale jeszcze takie, bo nie chciał pan mówić o tym, co się działo w klubie, a może takie jeszcze pytanie, żeby uściślić, czy pan tutaj jak objął stanowisko pierwszego trenera, to miał pan powiedziane, że pan jest trenerem, nie wiem, tymczasowym do końca sezonu, czy nic czego takiego nie było i, i nie ma okresu, że, że akurat tego...
Miałem osobistą rozmowę z panem prezesem i z panem prezydentem i tak powiedziałem, zobaczymy, jak potoczą się rozmowy w poniedziałek.
Mhm.
Nie będę zdradzał kulis tych rozmów, zachowam to do siebie i tak powiedziałem wcześniej, na samym wstępie nie będę, nie będę raczej odpowiadał na takie pytania, co, co w tym tygodniu się działo, bo, bo działo się dużo. Ciężki moment, osobiście dla mnie, na pewno dla drużyny, ale udało się jakoś to zmobilizować, scementować ten zespół, żeby, żeby przynajmniej tu wywieźć dzisiaj punkt.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania? W takim razie dziękuję, trenerze.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Moim drugim gościem jest trener drużyny gospodarzy, pan Karol Pikoń. Trenerze, prosiłbym tradycyjnie o podsumowanie minionego meczu.
Dobry wieczór. To spotkanie chcieliśmy zadedykować kontuzjowanemu ciężko w Chojnicach naszemu wahadłowemu Kacprowi Kaczorowskiego. Graliśmy dzisiaj dla niego i zagraliśmy naprawdę bardzo dobre spotkanie. Pierwsza połowa bardzo intensywna i z piłką, i bez piłki. Sprawialiśmy sporo problemów przeciwnikowi. Często wchodziliśmy w pole karne i tak naprawdę ta jedna bramka w naszym odczuciu to najmniejszy wymiar kary. W drugiej połowie tą intensywną grą trochę gdzieś tam zapłaciliśmy. Przeciwnik zepchnął nas w końcówce do obrony niskiej, stałe fragmenty, sporo przerw i niestety w doliczonym czasie tracimy bramkę i remisujemy to spotkanie. Natomiast duże słowa uznania dla zawodników za to, jak dzisiaj zagraliśmy, jak dzisiaj realizowaliśmy założenia i wierzę, że już za tydzień w Grudziądzu powalczymy o trzy punkty i, i zabierzemy je do Częstochowy. Dziękuję.
Dziękuję. Czy mamy jakieś pytania z sali? Nie widzę. W takim razie ja zapytam, czy ten punkt bardziej cieszy, czy bardziej smuci? Bo w Chojnicach zabrakło niewiele. Tam był ten splot takich nieszczęśliwych wydarzeń w ciągu dosłownie czterech pięciu minut. Tutaj zabrakło dosłownie no, kilkudziesięciu, kilkuset sekund może, żeby trzy punkty zostały na Lorecie.
Zdecydowanie smuci z przebiegu spotkania, z liczby wykreowanych sobie sytuacji. Zazwyczaj te mecze na Loretańskiej przy takim wyniku dowoziliśmy. Niestety dzisiaj gdzieś jeden błąd w kryciu i zawodnik Sosnowca zdobywa bramkę i niestety tylko remis.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Państwu również dziękuję za obecność na dzisiejszym meczu. My widzimy się za dwa tygodnie na spotkaniu z Rekordem Bielsko-Biała.